Cześć, to zapis z mojego streama.
Z częściami statku kosmicznego. Ale tak, zaczynamy przygodę standardowo od góry do dołu. Mamy tutaj coś. Jest. Dobra. Mamy część numer 1. Pięknie. Dobra, jest na środku. Mamy spadochron? Mamy. Ale nie wiem, czy chcę go marnować. Motocykl stoi. Dobra, część numer 2. Jest tutaj. Dobra. Numer 3 przed nami. Proszę bardzo. Czy my coś tutaj mamy? No mamy. Mamy numer 4. Jest czwóreczka. Chyba że on jest na jakiejś boi. No, raczej mi się nie wydaje, nie. Mamy piątkę przed sobą. Pięknie. O, jest. Ekspresowo.
You can charge me interest if you want.
Numer 6.
I'll pay you.
Okej. No i mamy. Numer 7. Dobra. Część numer 8. Proszę bardzo. Mamy to. Coś czuję, że pewnie w jakimś namiocie będzie. Ewentualnie gdzieś tu. Mamy to. Numer 9. Ale wydaje mi się, że jak można tutaj wejść, to będzie to jednak w tym miejscu. I pytanie. No oczywiście, że tak. Mamy numer 10. Jedziemy tutaj. Zatrzymujemy się w tym miejscu i mamy to tutaj na górze. Numer 11. Policja nam przeszkodzi. Jest tutaj.
Drop it! Garbage! You got nowhere to go? LSPD, stop now!
Fuck.
Shit, man!
Dobra, to jest tutaj.
Nie dolecę. Nie! Ja nie mogę! Co to jest za głupi punkt? Jak ja mam się tam dostać? No i oczywiście, że jest na dachu, nie? Jeszcze się rozbije zaraz. Dobra, w końcu się udało zebrać ten 12. element. 13, przepraszam, 13. Dobra, jest tutaj. Numer 14. Pyk. One są obok siebie idealnie. No a jak? Oczywiście, że na dachu. A jak tu wleziesz? Nie mam pojęcia. Ale myśl, główkuj. Dobra, mamy część numer 15. Mamy. Numer 16. Nie, nie, nie. Dobra, jest tutaj. Część numer 17. 18. Dobra. Krótka przerwa. Skoczę do sklepu. Albo i nie. A nie, jest. No, tak myślałem. Że ten pomościk coś tutaj ma do rzeczy. Dobra. Chciałem... Pływanie w GTA. Część numer 19. Mamy to. Część numer 20. Ale jest tam na dole. Dobra.
No i mamy numer 21. Dobra. Proszę cię, Smarcik, dasz radę. Dasz radę, zmieścisz się tutaj. No pewnie, że się zmieścisz, maleńki. <laughs> Dawaj. Ciśnij! Chyba muszę mu pomóc. Dawaj, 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 dawaj. Jest! Mamy to! O jest! Smarcik nas uratował. Dobra, teraz wysiądź. Elegancko. Smarcie moc! W smarcie moc! 22 część. A yeah. O, mamy. Policja nas nawet nie widzi. 23? Hello? Słyszę to. Jest gdzieś tutaj. I charakterystyczny dźwięk wydaje. No to jest tu. Mamy? 24, dzień dobry.
You're never going to make it to Rockford Hills at this rate.
Apteczka, bierzemy. O, jest! Tutaj, przy drzewie. Dobra. 25. Pokaż, że jesteś lepszy od Crossa.
Man, you should have jumped.
Jakiś dziki, nie wiadomo co jeszcze. No, coś czuję, że tutaj będzie. A jest. Takie charakterystyczne miejsca. Numer 26. Pięknie. Połowa za nami. Super.
Run when you see me.
Coś przejechałem. O, nieważne. Nie rozbije się?
Get out of the way.
Ja pierdolę! Kurwa, no drugi raz tuż przy? No to jest jakiś żart.
Oh my God.
27. O, jest. 28. Zobaczmy tu. Tutaj nie ma nic. Za tym przypadkiem. O, jest. Ha, 29. Dobra, mamy to.
Okay, buddy, there you go.
Dobra. To chyba tutaj nie było. A nie, tutaj to było tutaj. Numer 30. Może z buta się chociaż uda. Ja nie mogę. Dzisiaj jest porażka jakaś, naprawdę. Dzień jest straszny. O, mamy. Tutaj jest. Super. 31. Lepsze jak to będzie na trójce. O, jest. Mamy to. 33. Jeszcze 17, nie? Prawie utoną. No ale mamy też pod wodą. 34. Boże, Trevor, jaką ty masz słabą pojemność płuc. A molo nie ma, ale może być pod wodą. Słyszę go gdzieś. Wydaje mi się, że jest tutaj. Tak, mamy to. 35? 35, dobra. To jest bardzo ciekawe miejsce.
Oh, I am so sorry.
Oczywiście jedna gwiazdka od razu. Bo czemu by nie?
Great. Police.
A patrzcie, UFO. I akurat na górze jest część od UFO. Dobra. 36.
Lucky miss.
Z tego co kojarzę, to chyba on jest tutaj na górze. Dokładnie. 37. Mamy numer 38. Pyk. O, mamy. Ha. Prawie wpadłem na to. Dobra, 39. Super. Numer 40 przed nami. Mamy. O. Zachowuje się tak, jakby miał koło zablokowane, nie? Okej, mamy 41. O, jest. Dobra, mamy to. 42? 42. O, tu nie ma. O, tam jest. Jak ja się mam tam dostać? Come on. No, mam nadzieję, że mi nie zniknie ten cross. I nie spadnę, nie spłynę tam na dół, nie? Dobra. 43. Mamy to. Tylko weź się teraz wydostań stąd. To jest gdzieś pod nami. Pytanie gdzie? A jak? A jak? Wiedziałem, że to jest tu. I jak ja mam się tam dostać? Prawy dolny róg. Jak ja mam się tam dostać? Dobra. Robimy tak, zbieramy pozostałe. Nie wiem nawet jak się tam dostać. Nie wiem, czy się tam śmigłowcem dolecę. To będzie za ciasno chyba. Dobra. Tutaj mamy następny. 44. Dobra, gdzieś tutaj powinna być następna część. Aha. 45.
Na górze będzie? Tak, słyszę. 46. A, nie w tym miejscu jesteśmy. No i w stodole. Okej. 48. 47, sorry. W stodole? Oczywiście, że tak. 48. Gdzieś tutaj krowy mają chyba. Nie. Dobra. No i mamy 49. No i 50 nam zostaje pod tym mostem. No i nara. Nie wiem, jak ja mam się tam dostać. No, na chama chyba będzie trzeba się wcisnąć. Jakoś. No, trudno, stracimy śmigłowiec, może się uda wysiąść. Dobra, wysiadamy. No i tyle w temacie. O, no i nam się skręci. No i po raz drugi mi OBS-a wywaliło dzisiaj. Fantastycznie. No nie tutaj wleciałem, ale... Może? Dobra, bez sensu. Bez sensu. Dobra. Podlećmy z tej mańki. <laughs> Jeszcze jest ciemno. To już w ogóle. Kosmos. Próbujemy. Dobra, kręćmy się.
Za wysoko. Dobra, policja nas nie interesuje. Jest! Mamy to. Numer 50. Ale fart. Myślałem, że już zlecę, nie? Myślałem, że przelecę tutaj tędy. Jak jest ten plecak. Jak się menu nie zawiesza, to taksówka teraz zaczęła. Dobra, mamy. Mamy to.
The final piece! I knew you would make it.
Ostatnia część.
Come. I have put together this ship to their exact specifications. I got every piece you sent through, except this.
Man, you crazy motherfucker.
Isn't it incredible?
Awesome, dog, but this motherfucker is small.
Well, they're small, but very powerful. They're far more evolved than we are.
Man, I sure hope the fuck so.
Magia.
See you on the other side, brother.
Jest. Sięgnij gwiazd. Mamy to. Mamy achievement. Udało się. Możemy to zebrać? Nie. Zarąbista fura.
This I gotta try.
I możemy to wziąć. <laughs> Jaka faza.